Witam was wszystkich, z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu, tym razem Call of Duty Advanced Warfare i na waszych ekranach solo Double DNA Bomb wbity na mapie. No właśnie tutaj ku zdziwieniu wszystkich, a także mojemu zdziwieniu Biolab. Biolab, taka mapa dosyć przeciętna, sądzę, że raczej pomijana przez większość osób, ponieważ ta mapa nie należy do jakichś wybitnych wielce, aczkolwiek naprawdę czasami miło się na niej gra i oczywiście ma ten swój swoisty, świąteczny, przynajmniej zimowy klimat, ponieważ jest to mapa śnieżna, a mapy śnieżne zawsze w Call of Duty miały to coś. No może minusem tej mapy jest to, że jest na terenie zabudowanym i to ostro zabudowanym, więc głównie przemieszczamy się po jakichś budynkach, po tych wszystkich, nie wiem w ogóle co to jest, jakieś centrum badawcze, cholera wie, tam są jakieś ciała w słoikach, więc no właśnie, lepiej o tym nie myśleć, aczkolwiek no trochę mało tego śniegu, ale tak czy inaczej mapa zimowa, więc zawsze jest na propsie. Naprawdę polubiłem tę mapę właśnie po tym gameplayu, bo jak widać likwidację potwierdzoną, gra się na niej fajnie i właśnie grałem tutaj na likwidacji potwierdzonej, co sądzę, że też jest takim swoistym, takim unikatem, ponieważ sądzę, że gameplay z dominacji mimo wszystko ubija się łatwiej. A to z jakiego powodu? Otóż dostajemy na dominacji 100 punktów za zabójstwo po ostatnim patchu oraz 200 punktów za przejętą flagę, co daje nam naprawdę bardzo szybko nasze score streaki. Przepraszam, score streaki, już nie ma kill streaków, więc naprawdę szybko można wbijać nasze UAV, system haki i tak dalej. Natomiast na likwidacji potwierdzonej mamy nadal 50 punktów za zabójstwo oraz drugie tyle za podniesionego dogtaga, czyli no 100 punktów za spełnienie wyzwania tego trybu. No właściwie to nadal całkiem sporo, aczkolwiek jak oczywiście można się domyślić, jest to małe utrudnienie przy wbijaniu DNA Bomb, ponieważ na wbicie DNA Bomb potrzebujemy 30 killi, a żeby wbić dubla potrzebujemy tych killi 60, więc naprawdę troszkę dużo. Oczywiście grałem tutaj moim ukochanym AK-12 z Sexy Swag diamentowym kamuflażem. Kocham tę broń i powiem wam szczerze, że w Ghost, Call of Duty Ghost jako pierwsze wprowadziło AK-12 i naprawdę byłem bardzo za tą bronią, naprawdę bardzo mi się podobało i nawet jak już wszyscy tryhardzili Honey Badgerem, ja naprawdę często grałem tą bronią i na pewno dużo gameplay możecie zobaczyć na moim kanale właśnie przy użyciu AK-12 z Call of Duty Ghost. Naprawdę kochałem tę broń, bardzo dobrze mi się nią grało, a w Call of Duty Advanced Warfare powróciło nasze kochane AK-12 i to jeszcze z zajebistszym celownikiem mechanicznym. Naprawdę ten celownik jest świetny i gra mi się z tą bronią naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że jej nie znerfią, ponieważ nie ma co nerfić, to nie jest jakaś OP broń, aczkolwiek jest naprawdę bardzo przyjemna do grania nią. Więc polecam wszystkim właśnie granie AK-12. I jeszcze a propos pytań dotyczących mojego class setupu. Class setup na 100% ukaże się przed świętami, do świąt na 100% będzie na moim kanale udostępniony class setup. Moje najlepsze setupy klas do wbijania DNA Bomb i ogólnie do grania na przykład snajperką i tak dalej, ponieważ dobór perków jest naprawdę istotny, dobór upgrade'ów do killstreaków także jest bardzo ważny.
Więc mam nadzieję, że wszystko ładnie wyjdzie i jeszcze przed świętami ukaże się mój class setup, moje polecane klasy i tak dalej. Mam nadzieję, że ten mój gust do grania jakimiś brońmi i klasami się nie zmieni. I mam nadzieję, że ci twórcy Advanced Warfare od Sledgehammer Games, to są ci twórcy, będą z głową nerfili niektóre bronie, ponieważ nie mogą zrobić tego, co było w Black Ops 2, że Treyarch zaczęło nerfić wszystkie bronie po kolei, jak leci. Dobra, ale to nie jest tematem dzisiejszego komentarza, ponieważ mam 8 minut, więc się wypowiem na jeden poszczególny temat. Oczywiście, jak wiadomo, do świąt został już tydzień i Call of Duty Advanced Warfare dało nam to odczuć i <laughs> zauważyliście prawdopodobnie, że kiedy dostajemy supply dropa, czyli tą paczkę, z której dostajemy te różne modyfikacje broni, teraz pojawia nam się w trakcie meczu taki prezencik, taka paczka świąteczna, tak ładnie zapakowana, taka, wiecie, w zielono-czerwone kolory, naprawdę pięknie to wymyślili. Szkoda tylko, że kosztem połączenia, ale nie wiem, co oni tam majstrują przy tej grze, więc już zaczyna się oczywiście szał świąteczny, za tydzień przyjdą świąteczne nubki, o których wszyscy spamują na Facebooku. Temat świątecznych nubków jako pierwszy poruszył kiedyś Loczek. Ja go nie będę ciągnął, ponieważ to jest jasne, że małe dzieci dostają najpopularniejszą grę, wchodzą na multiplayer, oczywiście mało ogarniają i jakoś po tygodniu, dwóch zrzucają tę grę, ponieważ mają do grania Minecrafta oczywiście. Aczkolwiek sądzę, że przez ten czas na pewno uda się dużo fajnych gameplay nabić. Temat, jaki chciałbym następny poruszyć, to jest to, że ostatnio weszły nowe kamuflaże do Call of Duty Advanced Warfare. Niestety, jak zawsze oczywiście, jak już mamy się okazję przyzwyczaić, tylko na konsolę Microsoftu, czyli na Xbox One oraz Xbox 360 wyszły nowe kamuflaże, czyli paczka kamuflaży oraz nowych egzoszkieletów, ponieważ w tej części zamiast charakterów dostajemy egzoszkielety takie modyfikowane, na przykład z pandą z tyłu, czy na przykład flagi państw. Niestety flagi Polski tam nie ma, więc ja na pewno tego nie kupię, aczkolwiek kamuflaże, co w nich zajebistego wraca. Otóż jak wiele osób sądzi, też także ja uważam, Black Ops 2 oferował nam najlepsze kupne kamuflaże w historii. Te kamuflaże były świetne, dopracowane i zapadały w pamięć, na przykład Weaponized 115, czy na przykład Afterlife, Cyborg, Dragon Camo. Wszystkie te kamuflaże były świetne. Natomiast w Call of Duty Advanced Warfare powracają animowane kamuflaże, czyli takie poruszające się, które wiecie, no wiecie, o czym mówię. Mam nadzieję, że już wszyscy wiedzą, o co chodzi. Jeżeli nie, to film jakiegoś youtubera właśnie prezentujący te kamuflaże będzie w deskrypcji tego filmu, więc możecie sobie zobaczyć. Mi osobiście najbardziej podoba się Lightning Camo, takie wygląda mniej więcej jak Afterlife oraz Magma. Magma jest zajebista. Naprawdę kupię na pewno te kamuflaże, jednak jak wiadomo mamy niestety poślizg na PlayStation 3 i PlayStation 4.
W dostawaniu tych nowych kamuflaży i tych wszystkich bajerów. Około miesiąc trzeba liczyć, więc jakoś w styczniu prawdopodobnie zobaczycie gameplaye już z tymi kamuflażami i napiszcie mi w komentarzach, jaki kupujecie kamuflaż, czy macie zamiar w ogóle kupić, ponieważ moim zdaniem ludzie są jak sroki i właściwie to nie ma znaczenia, czy kupimy sobie ten kamuflaż, że jeżeli ktoś ma odłożone jakieś grosze na PlayStation Store na przykład, to czasami się opłaca kupić coś takiego, bo oczywiście milej się gra z bronią, która wygląda zajebiście. Więc następnym tematem są oczywiście święta, ponieważ już został zaledwie tydzień i muszę nadmienić, że to będą moje pierwsze święta na YouTubie i na pewno ukaże się w dzień w Wigilię, na pewno ukaże się jakiś gameplay z komentarzem ode mnie, prawdopodobnie jakieś życzenia. No i właściwie pod koniec roku trzeba będzie już robić podsumowanie, ponieważ może wiele osób sobie nie zdaje z tego sprawy, ale ja na YouTube'a nagrywam od marca, więc naprawdę mało czasu jestem na tym YouTubie, a już naprawdę sporą rzeszę widowni udało mi się zgromadzić i właśnie bardzo wam za to dziękuję, ponieważ dobijamy do 750 widzów. Natomiast wracając do świąt, moje pytanie do was, co byście chcieli dostać na święta? Takie pytanie, co byście chcieli dostać na święta, czy macie jakieś marzenia? Oczywiście nie mówię tu o jakimś Bugatti Veyron, bo takie marzenia no raczej ciężko spełnić, aczkolwiek każdy na pewno ma jakieś marzenie i prawdopodobnie być może się spełni na właśnie Wigilię, może dostaniecie jakiś zajebisty prezent. Ja osobiście myślałem nad paroma rzeczami, aczkolwiek nie będę o tym raczej głośno mówił, ponieważ wątpię, że się spełnią, aczkolwiek kto tam wie. Więc napiszcie mi jeszcze z ciekawości mojej osobistej, ile osób przyjeżdża do was na święta, czy macie dużą rodzinę, czy raczej wbija do was 20 osób na chatę, jak to mówią, i jest impreza, czy raczej tak jakoś w gronie tych najbliższej rodziny, czyli mama, tata, siostra, brat, coś takiego, pies, koty. Ja osobiście spędzam święta w 4 osoby, mama, tata, siostra, no i oczywiście ja. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał i wyczekujcie, ponieważ wspólnie z paroma youtuberami mamy zamiar troszkę rozruszać naszą polską scenę YouTube'a, ale głębsze informacje podam już prawdopodobnie w tym tygodniu, w następnym tygodniu, prawdopodobnie po świętach, więc wyczekujcie, bo będzie się działo. Ja się z wami żegnam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Siemanko.